W najnowszej technologii. W naszej gminie, w gminie Skawina, powstaje supernowoczesny obiekt dla mieszkańców, w którym będzie się znajdowało nie tylko Centrum Aktywności Kulturalnej, ale przede wszystkim żłobek i przedszkole.
Obecnie trwają prace związane z instalacją modułów. Mamy na miejscu duży dźwig. Transport odbywał się nocą, ponieważ jest specjalistyczny, ponadnormatywny. Jako firma pozwoliliśmy sobie na dość duże rozmiary modułu. Najdłuższe mają piętnaście metrów, wysokość cztery i dwa i szerokość cztery metry.
Już za kilka tygodni będzie gotowy obiekt, gdzie będzie można przystąpić do jego wyposażania, wykończenia wewnątrz,
Montaż modułów generalnie odbywa się z dość dużą precyzją, ale za to zaangażowanie małej ilości osób. Przez co technologia modułowa jest znacznie szybsza od technologii tradycyjnej. Jednakże niesie za sobą pewne wyzwania, ponieważ transport, wiadomo, moduły mają cztery metry, więc drogi muszą być dostosowane, to co wcześniej mówiłem. Oprócz tego mm, teren musi być tak utwardzony, aby znalazł się tam duży dźwig.
po to, żeby cieszyć nie tylko oczy, ale przede wszystkim dać możliwość spędzenia wolnego czasu dorosłym i miejsce dla dzieci i młodzieży. Cieszę się bardzo.